Siemanko. Jestem właśnie w, w takiej ekologicznej wiosce w, w Kostaryce. Wczoraj tutaj dotarłem. E, oczywiście poznałem znajomą w, w San Jose, na ulicy, gdzie, gdzie grałem. A, a teraz właśnie jestem w tej społeczności, czyli to jest taka nazywana ekologiczna wioska. Ekologiczna wioska. Jest pełno, pełno natury tutaj. Są małpy, są pełno drzew. Wioska jest wybudowana w środku lasu. Jest ponad czterdzieści pięć dom, rodzin mieszkających i trzydzieści pięć domów. A między innymi jest taki domek tutaj, który jest totalnie, totalnie odjazdowy. Hej, nie wiem, z czego go zrobili, ale wygląda na to, że jest po prostu z takiej lepianki. Dach, na dachu w ogóle, zaraz go tam przybliżę. No tutaj mi ta moja znajoma powiedziała, że domek jest nazywany domek Piotrusia Pana. Ona tak go nazywa. A coś w tym stylu to jest, będzie mój przyszły dom właśnie. <laughs> Kiedyś. I w ogóle w Kostaryce się dowiedziałem, że można się tanio wybudować. Na przykład ona kupiła tutaj działkę za trzy dolary za metr kwadratowy. To jest dwanaście złotych. Niecałe. Do tego wybudowanie domku, który później pokażę, kosztowało ją dwadzieścia pięć tysięcy dolarów, czyli sto tysięcy złotych. Niecałe oczywiście, bo teraz dolar. Ale ten domek wymiata. Wejdę tam, zobaczę, mam nadzieję, że nikogo nie ma. Takie schody. Ta wioska rozwala system w ogóle. A teraz idziemy na taras. Jestem na tarasie. Wow, tam jaka chata jest, ty. Także społeczność się nazywa Ekologiczna Wioska. Są tukany, są małpy. Jest pełno innych ptaków. A za chwilę będę zbierał orzechy nerkowca. Najdroższe orzechy, jakie istnieją w ogóle. Jest tu ich pod dostatkiem.
Zaraz będę je zbierał właśnie. A tutaj ten domek wygląda tak, następująco. I na dachu są tam jakieś, jakieś trawy. Nie wiem, czy coś widać. Do tego jeszcze jest tutaj pełno man-, mango. Owoce mango, e, papaje i jeszcze inne. Jestem właśnie pod drzewem nerkowca. Tak jak wcześniej mówiłem, e, no jestem tak jakby w raju, bo owoce są wszystkie tropikalne, chyba te, jakie mogą być. E, w tej ekologicznej wiosce, tak się nazywa, Ecovilla. I właśnie tutaj na dole leży sobie owoc taki, który jest właśnie owocem nerkowca. Wygląda na następująco. A na górze do niego przyczepiony jest orzech. Jest to orzech nerkowca. Zaraz go wyci-, wyciągniemy z tego, bo jest on tak jakby od dołu przyczepiony. Tak, trzeba go odłączyć. I mamy po chwili owoc, czy orzech nerkowca. O-, orzech jest. Następnie w procesie trzeba go wysuszyć na słońcu przez dwa trzy dni, a następnie do piecyka i podsmażyć. I potem się rozłupuje i się je. Co potem jeszcze mam nadzieję, że pokażę. Teraz będę przystępował do zbierania orzechów nerkowca.
Okej, owoce nerkowca zebrane. I teraz będę przystępował do pakowania ich do koszyczka, aby zanieść je do domku. A tak wyglądają właśnie orzechy nerkowca wiszące sobie na drzewie. Coś niesamowitego, w ogóle wygląda to jak dwa pomidory, jeden czerwony, drugi zielony jeszcze. Tak sobie właśnie zwisają te orzechy nerkowca.